Andrzej Gmitruk, gościem Boxing News. Witam, panie trenerze.
Witam serdecznie, kłaniam się.
Gala w Brodnicy przed nami. Co czeka kibiców? Może na początek. Karta walki. Jak to będzie wyglądało? Jakie emocje?
Przede wszystkim bardzo atrakcyjne pojedynki, bo wystąpią w trzech kategoriach polsko-polskie walki. Norbert Dąbrowski z Talarkiem, a więc zawodnikiem, który dwa ostatnie wygrane pojedynki włącznie z występem we Francji zaliczył, a więc myślę ciekawy bardzo pojedynek w przedziale ośmiu rund. Pierwsza ośmiorundówka dla Norberta. Talarek jest fajnym, twardym zawodnikiem. Michał Starbała również będzie zboksował z Grafką, silnym zawodnikiem, którego bardzo pozytywnie oceniono na sparingach w Norwegii z Norwegami i z Duńczykami, gdzie się zaprezentował. No oczywiście Michał Starbała w głównej walce wieczoru, Lola. Lola się dobrze przygotowuje, Michał również. Na razie jak bez y, poważniejszych kontuzji.
Michał Syrowatka.
Michał Syrowatka bez y, większych kontuzji, więc myślę, że to jest dobry prognostyk na dobrą walkę. Mnie ciekawi, w tej walce chcemy udowodnić, że walka, czy wygrana przed czasem przez Michała Syrowatkę, to nie był przypadek. To nie był przypadek i myślę, że, że właśnie ta walka będzie chyba takim dla kibiców potwierdzeniem tego. Wystąpi jeszcze Dariusz Sęk w pojedynku ośmiorundowym z niezłym również Hiszpanem. Dzisiaj to podamy na, w, w magazynie Puncher. No i w, w pozostałe jeszcze mamy też niepokonanego ciekawostka zawodnika w kategorii junior średniej, który zadebiutuje na naszej gali, rekord sześć zero, który trzy razy, sześć razy boksował jako amator z Maćkiem Sulęckim, trzy wygrał, trzy przegrał. Ciekawa, ciekawa sytuacja. Generalnie jeszcze dwóch, trzech amatorów, którzy uzupełnią jakby program. Myślę, że Brodnica zaiskrzy tutaj dobrymi walkami, dobrą scenografią, pokazem. Pierwsza gala. Następna już w czerwcu. Także ten program będzie się powoli rozwijał. Szykujemy przede wszystkim dla trzech zawodników, dla Michała Syrowatki, Dariusza Sęka, Norberta Dąbrowskiego, walki przede wszystkim międzynarodowe, bo to są zawodnicy już z innej półki. No i oczywiście Michał Starbała, który też będzie miał poważny sprawdzian, bo Grafka to silny, silny zawodnik. Natomiast no, liczymy, że Michał już to jest jakby dla mnie osobiście ostatni pojedynek na terenie Polski. Będziemy szukali również mu sprawdzianów. Zawodnik o bardzo dużym backroom amatorskim, więc myślę, że czas najwyższy, nie ma czego, jak to się mówi, hodować, prawda? To, co powiedziałem, mamy jeszcze kilka propozycji podpisania kontraktu z zawodnikami z grupy amatorskiej, ale powoli się do tego przymierzamy. Może będzie sytuacja, że któregoś z nich nawet zostawimy w układzie amatorskim, żeby dojrzał do pewnych elementów boksu zawodowego. Ja obejrzałem, odbiegnę trochę od tematu Brodnicy, walki W S B. Dwóch zawodników, Jabłoński i mm, ciężka kategoria Igor Jakubowski. Na pewno duży potencjał możliwości kwalifikacji olimpijskich. Życzę, aby, aby tym chłopakom, przynajmniej dwóm, się udało zakwalifikować i nie, nie odbierając szans pozostałym. A więc to jest dobry, dobry moment dla polskiego boksu, zwiększenia zainteresowania i odzyskania trochę nadziei, że kiedyś na olimpiadzie będą, będziemy zdobywać medale.
Felix Lora, niech trener oceni tego zawodnika. No i dlaczego on dla Syrowatki?
Dlatego, że po pierwsze dynamiczny, agresywny, wygr- prowadził doskonały pojedynek z Michałem Chudeckim, dziesięć rund. Zobaczymy, jak na jego tle zaprezentuje się Michał Syrowatka. Ustaliliśmy limit wagi sześćdziesiąt cztery kilogramy, a więc no powiedzmy formalnie kategoria półśrednia, pół kilo nad, nad limitem, lekko pół. Michał będzie, to jest jakby przetarcie przed następnymi walkami dla Michała Syrowatki, ale przede wszystkim międzynarodowymi, bo w tych kategoriach rozpatrujemy jego karierę.
Jaki plan jest według, wobec Darka Sęka? Bo to był zawodnik, jest nadal pewnie jakiś taki troszeczkę lider już grupy Andrzeja Gmitruka. Miał trochę nieudaną tą przygodę z niemieckim ringiem, bo tam troszeczkę powiedzmy, no go, no nie chcę, powiem dosłownie, no oszukano trochę, tak? Jaki jest plan dalej na, na Darka?
Poza tym, no nie chciałem wybiegać tutaj w przyszłość. Plan jest następujący. Pierwsza walka na przetarcie, osiem rund. Trzeba ją wygrać, żeby, żeby po prostu mieć możliwość startu w następnej. Otrzymaliśmy, były negocjacje prowadzone przez naszego jakby przedstawiciela z, z grupą angielską w sprawie Makarelnego, prawda? Anglicy zaproponowali określone warunki fizyczne, finansowe. No, mówiąc krótko, no, niezbyt były one atrakcyjne na tak krótki czas, żeby podejmować ryzyko walki. Dla Darka Sęka po tej walce przejściowej na pewno interkontynentalny tytuł International, który jest poważniejszej federacji W B O, W B A, I B F. Czas najwyższy stawić go w rankingi i spróbować. No wiadomo, że Kowaliow jest dzisiaj numer jeden, te pasy pozbierał, może z który zrezygnuje z któregoś pasa, nie wiem. Zobaczymy, będziemy patrzeć, jak się sytuacja dynamicznie rozwija właśnie w tej kategorii.
Kategoria półciężka to jeden temat. Mamy też Dąbrowskiego na tej w gali. Powiedział już trener, z kim będzie walczył. Dlaczego taki rywal i co ta walka ma Norbertowi dać?
No przede wszystkim myśleliśmy o zagranicznym rywalu, ale myślę, że, że Talarek jest zawodnikiem, który po tych dwóch walkach, zresztą pokazał to w startach polskich, jest wymagający, jest konkretny. Poza tym chcemy zobaczyć, jak Norbert rozwiąże tą walkę w przedziale już ośmiorundowym, nie? I następna walka oczywiście międzynarodowa. Mieliśmy boksować też o tytuł W B O International z, z przedstawicielem grupy niemieckiej, no ale w ostatniej chwili zrezygnowali, wzięli powiedzmy zawodnika z Kosowa, który mieszka na stałe w Austrii i, i myślę, że kwestia również warunków finansowych. Myśmy trochę podnieśli poprzeczkę, bo No nie chcemy, żeby Polaków traktowano jak tych, którzy przyjeżdżają do Anglii, do Niemiec tylko po to, żeby zarobić parę groszy, przegrać ładnie walki i wyjechać. My mamy też swoje ambicje i wolimy poczekać i czasami zainwestować pieniądze takie, które doprowadzą zawodnika do walki jako pierwszy czy, czy drugi pretendent i wtedy są to inne gaże finansowe.
Trenerze, temat Maćka Sulęckiego ostatnimi czasy poruszony, bo trener stwierdził, że jednak jako promotor nie będzie występował. Z czego wynika ta decyzja? No i jak ta współpraca dalej będzie się układała, bo widzę, że Maciek tutaj no, obok trenera gdzieś tam się porusza, trenuje z chłopakami.
Po pierwsze chciałem powiedzieć tak, że, że no, nie patrzymy tylko na, na Maćka Sulęckiego, mimo że już nie jest, reprezentuje naszej grupy jako sportowca, zawodnika czy pięściarza, ale patrzymy również na człowieka, prawda? Przepracowaliśmy sześć lat razem ze sobą. Oczywiście trener Kłak ma też tutaj duży udział, bo przez dwa lata ostatnie pracuje z nami bardzo intensywnie. Um, ja bym tutaj, ludzie, którzy powiedzmy kariera Maćka związana była nie tylko ze mną, ale z ludźmi, którzy mnie pomagali, między innymi firma Radsor, w pewnym okresie i firma Portfel prezentowana przez Darka Wojtkowskiego, a więc to jest jakiś proces, prawda, inwestycji, czasu, pieniędzy, kontraktu. Odpowiadam na pytanie. Kontrakt przetłumaczył bardzo wytrawny, wytrawni ludzie przetłumaczyli go. To jest amerykaniści, jak ja to nazywam, którzy no, a trochę kontrakty w języku, powiedzmy, w, w kontekście prawa amerykańskiego różnią się od tego, co się tutaj w Europie. Ja po przeczytaniu tego kontraktu uznałem, że no niestety, ale może inaczej. Po prostu nie stać mnie emocjonalnie, nie, nie, to nie chodzi o moje korzyści, chodzi o to, że ja lubię, no mówiąc krótko, nie podpisałem i nie podpiszę na żadną promocję. Nie chcę dawać się tutaj w szczegóły. Uważam, że, że nie stać mnie w wieku sześćdziesięciu trzech lat na podpisywanie takich dokumentów, no po prostu. I nie, nie rozszerzam tego, bo paru ludzi by musiało łykać relanium, prawda? W związku z czym wolę zamknąć ten temat.
A jeżeli chodzi o treningi Maćka Sulęckiego, jest taka opcja, jak to wygląda? Rozmawiacie na ten temat?
Tak, rozmawiałem z panem z Andrzejem Wasilewskim. Ma na pewno, ponieważ Maciek nie jest naszym zawodnikiem, to powiedziałem, dotyczy to nie tylko Maćka Sulęckiego, ale również i pozostałych. Uważam, że będzie, my mamy też chęć trenowania Maćka, bo jest to jakaś kontynuacja systemu szkoleniowego, który żeśmy wypracowali i, i jesteśmy tym zainteresowani, ale już w innym kontekście finansowym i rozliczeń. Po prostu, tak jak z innymi zawodnikami, przyjeżdża ktoś do nas na, na, na zajęcia, to po prostu y, regulujemy te, te warunki płatności i tak dalej. Mam nadzieję, jak Andrzej powiedział, emocje opadną. U mnie nie ma żadnej emocji. Myślę, że w tym tygodniu doprowadzimy do spotkania i ustalimy, na jakich zasadach Maciej Sulęcki będzie egzystował w grupie. My jesteśmy za.
To w zasadzie ostatnie pytanie a propos Maćka. Trener, jeśli dogadalibyście się, zakładamy wariant optymistyczny dla trenera i dla zawodnika, trener będzie latał do Stanów Zjednoczonych na te walki razem z Maćkiem?
Nie, ja nie piję Red Bulla, nie chcę latać. Absolutnie nie. Ja z pełnym szacunkiem dla zawodnika, ale ja mam pewien etap też pracy. Natomiast jest Maciek, jest Paweł Kłak, który przecież z nami trenuje. Zna Maćka, przyjaźnię się poza treningiem, jako, jako no, ludzie bardzo bliscy sobie. W związku z czym wydaje mi się, że, że na pewno trener Kłak będzie miał możliwość polecenia. Ja jestem za też, i mimo że tutaj, jak to się mówi, nie jest zawodnik naszej grupy, my chcemy zawsze pomóc, traktujemy tą sprawę nie tylko w kategoriach czysto biznesowych, ale również i relacji osobistych. I to i u mnie się to nie zmienia, niezależnie czy będę promotorem, czy będę trenerem, czy będę kierowcą taksówki. No.
Dobrze, to trenerze, w zasadzie zaprośmy kibiców do Brodnicy, bo tam największe emocje będą się, jeśli chodzi o trenera Gmitruka, o jego grupę e, działy.
Zapraszamy wszystkich serdecznie, dwudziesty pierwszy, rozpoczynamy transmisję Polsat Sport, e, godzina dwudziesta, walki amatorskie, zawodowe. Chciałbym tutaj podziękować tym, którzy tam tutaj bardzo mocno pomagają w tych przygotowaniach, jak również e, burmistrzowi miasta Brodnicy, bo przecież objął patronat nad tą imprezą. Myślę, że, że, że impreza będzie udana. Poza tym czekamy jeszcze na powrót Michała Cieślaka, bo to jest też istotne. Jest po operacji dwóch stawów łokciowych. Myślę, że zgodnie z tym, co ustalała firma Radsort, a więc no, współpromotor Radsort, Babylon Promotion i, i Gmitruk Promotion. Pierwszy start dla Michała Cieślaka to szósty, szósty czerwiec na gali u Tomka Babilońskiego i dwudziesty siódmy na naszej gali.
Dobrze, dziękuję bardzo i powodzenia.
Pozdrawiam wszystkich kibiców, zapraszamy. Aha, ciekawostka, rozpoczął treningi z nami również Paweł Kołodziej. Paweł Kołodziej, panowie, gdzie są ci ciężcy? Niech już mocniej trenują. Rozpoczął, tak, pierwszy epizod treningowy, przyczajamy się do siebie. Następny już w przyszłym tygodniu myślimy przede wszystkim o kategorii ciężkiej.
Ale trenerze, bo trener powiedział ten temat, o którym gdzieś tam wyleciał mi z głowy, za co przepraszam. Jak to będzie wyglądało ta współpraca z Pawłem Kołodziejem? On na stałe tutaj zagości do Warszawy? To jest trener będzie w jego narożniku stał? Jak to wygląda?
No, jeśli będzie, będę go przygotował, to na pewno będę stał w jego narożniku. To jest normalne. Natomiast jest jedna rzecz. Współpraca jak będzie wyglądała, to, to zobaczymy. Staramy się na razie to wszystko poukładać. Jesteśmy po paru spotkaniach. Paweł przyjechał tutaj na treningi. Ja muszę, potrzebuję czasu na to, żeby, jak to się mówiło, przecież on ma za sobą jakiś backroom treningowy ilośletni, jest doskonałym zawodnikiem. Myślę, że, że potrzebujemy parę wspólnych spotkań, żeby ten, tą konfigurację prawidłowo ustalić. Treningi będą odbywały się w dwóch miejscach, Warszawa, Krynica.
A trenerze, kiedy się Pawła znowu możemy spodziewać?
Ja myślę, że już nawet w przyszłym tygodniu. Na razie oglądamy to wszystko. Ja muszę obejrzeć jego wszystkie walki, też mieć jakiś obraz, koncepcji pracy, jeśli chodzi o, o, o to, co będziemy robić, bo to przecież w ciągu jednego dnia się takiej decyzji nie podejmuje. No i przede wszystkim skłaniamy się w kierunku kategorii ciężkiej. Paweł dzisiaj waży sto dwa sto trzy kilogramy, a jest ruchliwy, dynamiczny, więc myślę, że jeszcze dobijemy pięć sześć w górę, żeby nie zachwiać, powiedzmy, jego motoryki, wzmocnić trochę pas barkowy, bo to kategoria ciężka. W tym kierunku chyba będziemy szli.
Czyli na gali Andrzeja Gmitruka zobaczymy Pawła?
Ależ oczywiście w pewnym momencie tak, no dlaczego nie? Może na innych galach, może na galach zagranicznych, nie wiem. Tego tematu żeśmy jeszcze nie poruszali, za wcześnie po prostu. No.
No dobrze, dziękuję bardzo jeszcze raz.
Ja również pozdrawiam serdecznie wszystkich.